Dzisiaj zajmiemy się wykończeniem otworu okiennego, czyli zrobimy taki piękny parapet nie za 500 zł, nie za 100 zł, a za całe 15 ziko, bo kluczem do sukcesu jest tani i dobry materiał. Ja pojechałem do tartaku, gdzie za całe 15 zł można kupić taką deskę. Oczywiście nie jest heblowana, nie jest prosta, sami musimy ją doprowadzić do ładu, ale za 15 zł grzech byłoby nie spróbować. Deska nie jest idealna, przy poziomnicy widać tam, gdzie jest duży sęk po środku, trochę się ugina, ale od czego mamy różne narzędzia i własną pomysłowość, żeby to jakoś wyprowadzić na prostą. Na początku pierwszy szlif przy pomocy szlifierki taśmowej Kraft&Dele, która nas często gości, i deska już zaczyna wyglądać trochę lepiej, nie jest jeszcze idealnie, a tymczasem rzućmy okiem na miejsce montażu. Tutaj ściany są po ostrym szlifowaniu i gładzeniu, żeby było prosto, ale głównie, żeby złapać kąty proste, bo jest tutaj <laughs> ciężko. Przykleiłem płyty gipsowo-kartonowe na piankę, tak będzie dużo łatwiej. Na razie są rozparte deseczkami, tu jak widać pianki jest więcej, bo te nadproża nie trzymały kątu prostego, a jak już trochę podeschły, zabieramy się za dół, gdzie musimy wyciąć trochę otworu w ścianie na parapet i ja do tego używam szlifierki oscylacyjnej GRAPHITE, bardzo ładnie sobie daje radę. Wstępnie przymierzamy nasz parapet, jeszcze jest w stanie surowym i cała sztuczka, którą kiedyś podejrzałem, bardzo przydatna, to nie kładziemy tego parapetu bezpośrednio w otworze, bo nigdy nam prosto to nie wyjdzie, tylko wkręcamy sobie śrubki w paru miejscach i dzięki temu możemy precyzyjnie wcześniej sobie wyregulować przed pionowaniem ten parapet w pionie, w poziomie, jak nam się podoba. Wkręcając w prawo śrubka jest niżej, w lewo wyżej, oczywista oczywistość i możemy osiągnąć bardzo ładny efekt. Tu trochę z wycinaniem nie wyszło i jest krzywo, ale to wszystko dopasujemy. Przed pianowaniem będzie mi łatwiej pomalować parapet na zewnątrz i tutaj taka farba, w sumie to jest impregnat do drewna Colours, jakoś tak to się nazywa, z Castoramy. Kolor dąb gościł już u nas wielokrotnie, bo każdy parapet fajnie mieć w domu w tym samym kolorze. Mogliście zauważyć, że na desce z jednej strony zostało trochę kory, tak, jest to tarcica, ale nie mogłem tego ściąć za bardzo, no bo wtedy parapet byłby krótszy, a deska ma 25 cm, więc uznałem, że i tak tą stronę dam od strony okna, to będzie bez różnicy. Natomiast po impregnacie teraz kładę lakier.
żeby się tak nie brudził parapet. I tu jest trochę mały ząg, bo to był lakier Luxensa, czyli tak zwanego Leroya. No i miał taki lekko fioletowaty kolor, czy jak wyschnie będzie dobry, czy nie, to się jeszcze okaże. Ale w międzyczasie też taka ciekawostka, tutaj mamy lakiery Altaxa, ten sam producent i na jednej etykiecie podaje datę ważności, na drugiej datę produkcji, więc trzeba bardzo uważnie czytać, żeby się nie przejechać w sklepie. Lakier już nam podsechł, całe szczęście fioletowy był tylko na mokro, po wyschnięciu jest bezbarwny, tak jak powinno być. Pakuję szafkę, półkę do mojej suszarni w garażu, przy okazji suszę też wrotycz, no różne dziwne skrzywienia i pomysły mam. Po wyschnięciu parapet ląduje na swoje miejsce, od góry przyciskam go kostką betonową czy cokolwiek, co jest ciężkie, żeby nam pianka tego nie podniosła, aczkolwiek używamy tutaj piany montażowej niskoprężnej, więc ona za specjalnie tutaj się nie poszerza, nie wyjdzie nam gdzieś bokiem czy z tyłu okna, ale trzeba tutaj bardzo dokładnie i precyzyjnie ją aplikować. A jak już nam troszkę podeschnie, obcinamy nożykiem. Tutaj jeszcze zajrzyjmy do śmietnika, jak wygląda taka pianka niskoprężna. Ona się tak nie rozrasta bardzo, jak taka zwykła piana, więc jest dobra do dokładnych aplikacji. A że jesteśmy zero waste, nic się nie marnuje, to ta dziura, która mi wyszła na początku, najpierw wepchniemy trochę pianki, a następnie będziemy to gładzią zaszpachlowywać. Żeby od dołu było też ładnie, jak ktoś się położy na podłodze i chciałby zajrzeć pod parapet, to tą dziurę też musimy zaszpachlować po piance, więc najpierw pionowo wciskam jak najwięcej pianki, ile się da, a następnie wzdłuż przejeżdżam. Tyle, że ponieważ otwory są duże, gładź będzie się kurczyć, więc tam coś popęka, dokładamy sobie elegancko pasek fizeliny, czyli taśmy przeciwskurczowej, żeby tutaj nie pojawiły nam się jakieś pęknięcia pod parapetem. W jedną, w drugą stronę i niech to sobie powolutku wyschnie. Jeszcze musimy trochę ją przykryć od wierzchu i będzie już ładnie, równo, również pod parapetem. Tutaj już mamy nawalone drugą warstwę i przeciągamy jeszcze raz. Nie można za dużo dać tej gładzi na jeden raz, no bo wtedy się za bardzo kurczy i po prostu nam się robią pęknięcia, coś odpadnie, więc trzeba trochę cierpliwie rozłożyć robotę na dwa albo na trzy razy. Mi się nigdzie nie śpieszy, poczeka sobie najwyżej do kolejnego weekendu, ale dzięki temu ściana będzie ładna i równiutka, bo z każdym kolejnym razem wychodzi coraz lepiej. Mamy już to załatwione, tam na dole wyschło, możemy odrywać tasiemki. To jest tak zwana taśma murarska albo tynkarska, przepraszam, tynkarska.
No bo teraz będziemy musieli jeszcze raz to wszystko okleić, bo będziemy malować na żółto, ale ze zrywaniem tej taśmy trochę trzeba się namęczyć. Kiedyś popełniłem błąd i przykleiłem na taką zwykłą taśmę scotch, to potem <laughs> tą resztkę kleju tak z takiej taśmy to skrobałem i skrobałem jakimś izopropylem. No i tutaj od dołu już mamy ładnie. Przyszła pora na malowanie. No może nie jest idealnie ładnie, ale ściana też nie była równa, więc taśma była po prostej pociągnięta. Tak tutaj wygląda nasz parapecik i przyszła pora na malowanie tych białych placków. Ja używam do tego farby Magnat Ceramic. Jest to moim zdaniem najlepsza farba z tych tanich, bez jakichś szaleństw jak Flügger. I faktycznie jednym pociągnięciem na biało daje się pomalować tą ścianę. Jak dokładnie to zrobimy, maksymalnie dwoma, a nie jak jakieś takie taniochy akrylowe, gdzie malujemy po 3 razy i dalej gdzieś tam prześwituje jakiś inny kolor czy jakieś placki spod spodu. Mamy pomalowane magnet ceramikiem i już tutaj się to prezentuje pięknie, jak na amatora, bo jestem amatorem, nie jestem jakimś zawodowcem od remontów, po prostu sam sobie robię, żeby raz nie ścigać fachowców, nie czekać na nich, a dwa, zarobieni są bardziej lukratywnymi robotami, aniżeli zamontowanie u kogoś jednego parapetu i zrobieniu glifu, jak mogą zrobić ze stanu surowego u kogoś cały dom, wykańczać go i na każdym metrze zarabiają. No i teraz taka wisienka na torcie, czyli uzupełnienie tych połączeń między oknem a parapetem. Kiedyś używałem akrylu, bo jeśli mamy ścianę kolorową, to akryl potem możemy pomalować na dowolny kolor, ale tutaj i tak to będzie białe, więc w tym wypadku ja kładę silikon sanitarny, ponieważ ma taki skład, że wiadomo, do okna czasem potrafi ciągnąć, coś się zamoknie i o ile na jakiejś farbie może nam wyjść jakiś wykwit, to tyle na silikonie sanitarnym, jak to w łazience, musi być naprawdę mokro i wilgotno, żeby jakaś pleśń się pojawiła. Potem profesjonalna szpatułka, czyli paluch. I proszę, jaki ładny nam wyszedł tutaj parapet. Ale jeszcze tutaj mam taki mały gratis dla wiernych słuchaczy. W 2022 roku, czyli 3 lata temu, malowałem tą betoniarkę farbą antykorozyjną okrętową i tak ona teraz wygląda.